Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku, który odpala nasz mój euraskowy tydzień z wydawnictwem Rebel, w którym będę przybliżał Wam zasady różnych eurasów, pięciu konkretnie różnych eurasów, które wydał w Polsce, wydało w Polsce wydawnictwo Rebel. I potem w niedzielę, po tym, pod, na koniec tego tygodnia zrobię takie moje podsumowanie, co ja sądzę o tych eurasach. I zaczynamy właśnie od Doliny Żywiołów. Dolina Żywiołów jest grą karcianą, w której będziemy starali się poskromić magiczne stworzenia. I ten gracz, który poskromi je najefektywniej, ten gracz będzie zwycięzcą. Słuchajcie, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to będzie bardzo, bardzo mi miło. Weźcie pod uwagę, żeby zostać na dłużej, jeżeli Wam się tutaj spodoba. Możecie wtedy, rób, zrobicie to klikając przycisk subskrybuj. Jeżeli by Wam się film spodoba, dajcie kciuka w górę. Jak będziecie chcieli być na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami, możecie kliknąć w dzwonek i wówczas będziecie dostawać powiadomienia, jak tylko się pojawi nowy film. Teraz słuchajcie, już przejdźmy... Aha, grę dostałem do, do zrecenzowania do wydawnictwa Rebel, za co bardzo dziękuję. A teraz już przechodzimy do przygotowania rozgrywki. Każdy z graczy wybiera teraz dla siebie kolor i pobiera dwa znaczniki w kolorze gracza, jeden mniejszy znacznik punktacji oraz jedną płytkę gracza w jego lub jej kolorze. Gracz, który ostatni widział jakiegoś gada, zostaje pierwszym graczem i otrzymuje znacznik pierwszego gracza. Teraz tak, planszę punktacji oraz planszę gry należy umieścić mniej więcej na środku obszaru gry. Teraz tutaj na planszy gry możecie umieścić taki oto tekturowy pionek smoka, żeby upiększyć wasze zdjęcia i ogólnie waszą rozgrywkę. Generalnie nie spełnia to dosłownie żadnej innej roli. Na potrzeby tego filmu my go po prostu usuniemy na bok. Bierzecie teraz wszystkie karty, dokładnie je tasujecie, dużo dokładniej niż ja to robię teraz i kładziecie gdzieś w okolicy, prawda, powiedzmy, plan-, naszych plansz i upewnijcie się, żebyście mieli gdzieś miejsce na stos kart odrzuconych. Tutaj macie tor rund i znacznik umieszczacie na pierwszym polu, zaznaczając pierwszą rundę. Żetony kamieni umieszczacie gdzieś obok planszy. Ja je umieściłem w takich oto pudełkach, które nie są dołączone do gry, są z mojej prywatnej kolekcji, ale ułatwiają mi, że tak powiem, życie podczas rozgrywek i kręcenia wideoinstrukcji. Teraz tak, rozpoczynając od pierwszego gracza, idąc zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy z graczy umieszcza swój znacznik punktacji na tym miejscu na torze punktacji, który odpowiada wartością jego kolejce, tak? Czyli jeżeli jestem pierwszym graczem, umieszczam swój znacznik tutaj na wartości jeden. Drugi gracz umieszcza na wartości dwa i tak dalej, i tak dalej. My załóżmy przygotowujemy tutaj rozgrywkę dwuosobową. Dobrze, teraz tak.
Każd- cała gra jest podzielona, jest rozgrywana w, na, przez maksymalnie dziesięć rund. Może się gra skończyć wcześniej, zobaczycie kiedy, ale generalnie powiedzmy, że jeżeli nie sp- zostanie spełniony ten warunek wcześniejszego skończenia rozgrywki, to gra trwa dziesięć rund. Każda runda jest podzielona na trzy konkretne fazy. Pierwszą fazą jest faza polowania. W fazie polowania bierzecie dwa razy więcej kart niż jest graczy. Czyli w rozgrywce cztero-, dwuosobowej wyciągam dwie karty z talii. Teraz te karty muszę umieścić dookoła planszy w miejscach dopasowanych do nich tutaj tymi kategoriami. Oznacza to, że tę kartę umieszczam tutaj, tę kartę umieszczam tu. Proszę bardzo, tę kartę tutaj oraz tutaj ostatnią kartę. Teraz idąc od pierwszego gracza, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy z graczy umieszcza jeden ze swoich znaczników na karcie, na której nie ma jeszcze żadnego znacznika. I tak robimy. I teraz jak kolejka dojdzie do końca, to w tym momencie ostatni gracz umieszcza kolejny swój znacznik, drugi swój znacznik i wtedy kolejka wraca zgodnie z, z przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. I w ten sposób, jak kolejka wróci do pierwszego gracza, na, każdzie, na każdej karcie dookoła planszy będzie jeden znacznik. Drugą fazą jest faza akcji. I tutaj będziemy mieli takie cztery akcje, które będziemy mogli wykonać. Będziemy mogli poskromić stworzenie, będziemy mogli przywołać kartę, będziemy mogli wypuścić stworzenie i będziemy mogli sprzedać kartę. Są cztery akcje, które możecie zrobić. Teraz możecie jedną z tych akcji powtórzyć kilka razy, możecie zrobić je w dowolnej kolejności. Wszystko zależy od tego, co będziecie chcieli i co będziecie mogli zrobić, w sensie na przykład opłacenia kosztów wykonania niektórych akcji. I teraz przejdźmy przez te cztery akcje ogólnie, na czym one polegają. I teraz jak już każdy, jak będzie kolej gracza, gracz robi wszystkie akcje, w które chce, które może i dopiero jak ten gracz skończy, to wtedy kolejny gracz zgodnie z ruchem wskazówek zegara rozgrywa swoją turę, w której robi wszystkie te akcje, które chce lub które może. Pierwszą rzeczą, którą możecie zrobić, jest sprzedaż karty. Na czym to polega? Wybieracie kartę, na której znajduje się wasz znacznik, zabieracie znacznik do siebie, kartę odrzucacie na wspólny stos kart odrzuconych i następnie pobieracie do swoich zasobów kamienie, które widzicie tutaj o tych dokładnie, dosłownie, dokładnie wartościach. Czyli w tym momencie byście wzięli jedną trójkę i jedną jedynkę. Teraz i umieścili je przed sobą. I teraz, co jest bardzo, bardzo ważne, i to musicie pamiętać na całą grę, nie możecie mieć w żadnym momencie w ciągu gry więcej niż cztery kamienie. I to jest nie, nieważne, jakiej wartości te kamienie są. Czyli możecie mieć, czyli powiem, tak samo się ograniczenie by dotyczyło, wiecie, czterech szóstek, nie mógłbym mieć piątej, jak na przykład Trzech jedynek i jednej trójki też nie mógłbym potem dołożyć kolejnego kamienia. Nieważne jakiej wartości są kamienie, nie możecie mieć więcej niż cztery. I co jest też bardzo ważne, nie możecie ich sobie rozmienić, żeby uratować, prawda, przestrzeń. Nie możemy, nie możecie wziąć dwóch trójek i wziąć sobie zasobów jednej szóstki. To niestety tak, tak nie działa. Jeżeli mielibyście wziąć więcej niż, mieć więcej niż cztery kamienie, no to w tym momencie musicie jakieś kamienie odrzucić, żeby móc mieć maksymalnie cztery. Kolejną akcją jest poskramianie stworzenia. W jaki sposób to robicie? Ponownie wybieracie kartę, na której znajduje się wasz znacznik. Znacznik trafia z powrotem do was, a karta trafia na waszą rękę. I to jest koniec akcji, nic więcej nie musicie robić. I to jest, nie ma limitu kart na ręce, które możecie mieć. Teraz kolejną akcją jest przywołanie karty. Krótko mówiąc, jest to zagranie karty na stół. Załóżmy, że tu jest obszar gracza. Teraz co jest ważne? Musicie sprawdzić, czy macie miejsce na zagrodę. Zagroda to jest inny sposób nazwania tutaj karty na stole zagranej przed wami. To jest wasza jedna karta zagrana przed wami, to jest jedna zagroda. Teraz możecie mieć tyle zagród, ile wynosi akt- wartość aktualnej rundy. Czyli w pierwszej rundzie możecie mieć tylko jedną kartę wyłożoną przed sobą, w drugiej maksymalnie dwie, w trzeciej maksymalnie trzy. Nie musicie mieć tyle wyłożonych, możecie mieć w piątej rundzie dwie karty przed sobą, ale po prostu nie, może, nie możecie przekroczyć tylu, tej liczby kart, którą możecie mieć, która zawsze jest maksymalna liczba kart, którą możecie mieć przed sobą, wynosi tyle, co wartość danej rundy. Więc żeby zagrać kartę, tak załóżmy, że mam miejsce, powiedzmy jest pierwsza runda, nie mam jeszcze żadnych kart przed sobą, więc żeby tę kartę zagrać, to po prostu ją wykładam przed sobą, opłacając koszt przywołania, który widzicie w lewym górnym rogu. W tym wypadku są to, koszt wynosi trzy. Teraz, gdybym na przykład chciał zagrać kartę o wartości dwa, no to i miałbym tylko i wyłącznie takie oto kamienie, czyli trzy i jeden, no to wiadomo, muszę wydać ten z trójką i co jest, co jest ważne, nie dostajecie reszty, czyli bym przepłacił. Więc o tym też trzeba tutaj pamiętać. Ostatnią akcją możliwą, którą możecie zrobić, jest wypuszczanie stworzenia. I to po prostu działa tak, że macie stworzenie, które macie przed sobą przywołane wcześniej stworzenie i stwierdzacie, że chcecie je odrzucić, bo na przykład chcecie zrobić miejsce na przyszłą rundę. No i teraz, żeby ją, je wypuścić, musicie zapłacić. Ile musicie zapłacić? Tyle, ile wynosi wartość aktualnej rundy. Czyli jeżeli jesteśmy w pierwszej rundzie, to wypuszczenie stworzenia kosztowałoby mnie jedną monetę. Jeżeli byłbym w szóstej rundzie, no to musiałbym zapłacić sześć.
Teraz myślę, możemy też przejść przez dosłownie w paru słowach przez efekty kart, które znajdziecie na tych kartach i będziecie je przywoływać. To jest na przykład efekt, który należy rozpatrzyć natychmiast po zagraniu takiej karty. Czyli zagrywamy tę kartę, znajduje, umieszczamy ją w naszej zagrodzie, następnie rozpatrujemy ten efekt. Teraz, jeżeli efekt by się odnosił do waszych kart w waszych zagrodach, to potencjalnie może się odnosić do tej samej karty. Na przykład jeżeli jakiś tutaj efekt musimy rozpatrzyć, który odnosi się do rodzaju danej, danego stworzenia, to wtedy ten, to, ten, to stworzenie, które właśnie zagraliście z tym efektem, też może być potencjalnie brane pod uwagę. To jest z kolei rodzaj efektu, który będziemy rozpatrywać w konkretnym momencie w fazie rozpatrywania, o której Wam zaraz powiem. To jest tak zwany stały efekt, który po prostu od momentu zagra- zagrania i tak długo jak to stworzenie jest w waszej zagrodzie, po prostu jest cały czas ważny. Czyli na przykład od momentu jak zagram tę, ten, tę kartę, to w tym momencie, jak widzicie, wszystkie moje kamienie o wartości trzy tak naprawdę są warte sześć i wszystkie moje kamienie o wartości sześć są tak naprawdę warte trzy. Generalnie kart, tekst na tych kartach jest na tyle dobrze napisany, jest to na tyle dobrze opisane, że poradzicie sobie raczej z tymi, z tymi, jak te karty rozpatrywać bez większego problemu. Dobrze, moi drodzy, no to teraz w takim razie przejdźmy do trzeciej fazy, tak? Mieliśmy pierwszą fazę, fazę polowania, gdzie się pojawiły te karty, położyliśmy nasze znaczniki, mamy drugą fazę, gdzie każdy gracz w kolejności rozegrał swoją turę i w swojej turze wykonał tyle akcji, ile chcecie. I następnie mamy trzecią fazę, fazę rozpatrywania. Teraz każdy gracz w swojej kolejce musi rozpatrzyć wszystkie efekty na kartach, które są właśnie poprzedzone taką ikoną, którą widzieliście już wcześniej. Teraz musicie odpalić wszystkie zdolności, ale macie oczywiście opcję wyboru, w jakiej kolejności. I to może być dosyć istotne. I teraz tutaj jest też jeden ważny zwrot, <laughs> swoją drogą, który znajdziecie na tej kartach, który jest bardzo ważny, to jest zwróć albo przywróć. Oznacza to, że po prostu wcześniej przywołana karta wraca na waszą rękę. No i teraz tak, jeżeli mamy wskazany konkretny jakiś tam cel, tak, czyli przywróć jedną ze swoich kart właśnie o takim rodzaju, no to wtedy przywracamy jedną z naszych zagranych kart o takim rodzaju, z takim właśnie efektem, jeżeli możemy to zrobić, tak? Natomiast jeżeli jest tylko napisane po prostu zwróć, to oznacza, że ta, to polecenie dotyczy tej konkretnej karty i ta karta ma wrócić na rękę. Czyli w ogóle w przypadku tej karty byśmy ją sobie zagrali wcześniej, natychmiastowy efekt, efekt zyskujemy sześć punktów zwycięstwa, to jest właśnie tutaj ikonka punktów zwycięstwa. Następnie w fazie rozpatrywania ta karta wróci do nas na rękę. No i po wszystkim przechodzimy do końca rundy. Znacznik rund przesuwamy o jedno pole do przodu, zaznaczając początek kolejnej rundy. Następnie znacznik pierwszego gracza jest przekazywany kolejnemu graczowi siedzącemu po lewej od tego, który był pierwszym graczem teraz. Teraz Gra się kończy na dwa sposoby. Po pierwsze, dochodzimy do końca rundy. Dziękuję, to wszystko. Do końca dziesiątej rundy w sensie miałem na myśli. Kolejna rzecz, która może się wydarzyć, to jest to, że na końcu jakiejś rundy jeden z graczy ma więcej niż sześćdziesiąt punktów. Jeżeli przekroczycie sześćdziesiąt punktów, bierzecie ten swój oto żeton i obracacie go na drugą stronę, żeby zaznaczyć, mam teraz więcej niż sześćdziesiąt punktów. I wtedy liczycie znowu od zera. Od, w sensie sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, zaznaczając już na torze. I teraz jeżeli się ten warunek skończy, to gra się kończy. Jeżeli mówię, jeżeli jest dziesięć, dziesiąta runda, również się gra skończy, ale niezależnie od tego, który z tych warunków został spełniony, gra się kończy, gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa. Jeżeli jest to, jeżeli, jeżeli jest jakiś remis, to wygrywa ten z graczy, który ma więcej przywołanych stworzeń. Przywołanych kart, czyli. I to jest wszystko, moi drodzy. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w Dolinę Żywiołów. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, zadawajcie je w komentarzach. Postaram się tego odnieść tak szybko, jak tylko będę, będę mógł. A póki co dziękuję Wam bardzo, dziękuję wydawnictwu Rebel za przekazanie gry do recenzji, a Was, moi drodzy, bardzo serdecznie pozdrawiam. Przypominam Wam, że jeżeli podoba się Wam to, co tu się dzieje i chcielibyście mnie jakoś wesprzeć, najlepszą opcją na wsparcie mnie w tej chwili jest dołączenie do grona moich patronek i moich patronów przez platformę Patronite. Jeżeli to zrobicie, będę bardzo wdzięczny, nie ukrywam, jest to wsparcie moralne, duchowe, które dostaję od nich, jest na więcej warte nawet niż to materialne, które dostaję, a jest potrzebne, żeby ten kanał dalej po prostu funkcjonował. Dlatego weźcie to pod uwagę, jeżeli zdecydujecie się, będzie mi bardzo miło. Możecie dołączyć z, z, po prostu klikając link, który jest w opisie, albo skanując Q R kod, który widzicie w tej chwili na ekranie. Tak czy siak, dzięki wielkie, słuchajcie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętajcie, zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia jutro. Cześć!